Witajcie bardzo serdecznie w siódmej już części lepszych wyborów żywieniowych. Zanim przejdę do meritum, chcę podkreślić, że jest to cykl, który ma nauczyć Was wybierać lepsze wybory żywieniowe, bo ja sam doświadczałem na swojej skórze epizody przechodzenia na dietę i wtedy zero słodyczy, zero ciastek, zero białego pieczywa, tylko zielone warzywa, tylko sałatki, 7 razy w tygodniu trening. No i co ostatecznie z tego wynikało? To, że była równia pochyła po 6 tygodniach średnio do starych nawyków żywieniowych i z reguły efekt jojo. Dlatego nie przechodzimy na żadną dietę, tylko zmieniamy nawyki żywieniowe. Tyle tytułem wstępu i lecimy z naszymi produktami. Słabym wyborem żywieniowym przykładowo jest Snickers, bo ma tłuszcze utwardzone, dużo cukru dodanego, aż 5 łyżeczek. No i nie do końca jest dobrym produktem. Lepszą opcją, minimalnie lepszą, jest Snickers proteinowy, dodatkowa porcja protein, mniejsza ilość trochę cukru powoduje, że jesteśmy odrobinę bardziej nasyceni, bo w porównaniu z tym pierwszym produktem tam jesteśmy nasyceni na pół godziny, 40 minut, a jednak proteiny w tym Snickersie proteinowym 18 gramów protein na porcję powoduje, że ta grelina, leptyna, hormony odpowiedzialne za łaknienie są dobrze, <laughs> o ile można mówić przy tym produkcie przetworzonym, że coś jest dobrze wyregulowane, ale w jakimś stopniu już to rusza i powoduje, że jesteśmy lepiej nasyceni niż przy zwykłym Snickersie. Najlepszą opcją jest Life Bar. Tam przykładowo nie mamy kwasów tłuszczowych utwardzonych, nie mamy dodatków słodzików, konserwantów, barwników, a dodatkowo jest to produkt ekologiczny, dlatego jak najbardziej, jeżeli mamy możliwość wyboru między tymi trzema produktami, wybierajmy ten ostatni. Drugi segment będzie dotyczył pizzy. W pierwszym słabym wyborze żywieniowym mamy doktora Oetkera Guseppe, kwasy tłuszczowe utwardzone, tam są dodane fosforany, azotany, zagęszczacze. No niestety z pizzą włoską, która opiera się na drożdżach i dobrej jakości mące pszennej, no to nie ma nic wspólnego, dlatego lepszym wyborem jest
Your organic nature.
bez tłuszczów utwardzonych, jest to ekologiczny produkt, nie ma tam dodawanych barwników ani konserwantów, więc jeżeli nie mamy możliwości ulepienia placka samemu, no to możemy wybrać ten produkt. I najlepszą opcją jest zrobienie sobie własnego placka. Mąka pszenna dobrej jakości. Jeżeli chcemy zrobić pizzę amerykańską, taką puszystą, no to z podwyższoną zawartością glutenu. Jeżeli chcemy zrobić taką mniej puszystą na cienkim cieście, żeby nie wyrastała tak mocno, możemy wybrać odmiany mniej glutenowe. Wszystko wedle uznania, przepisów w internecie macie mnóstwo. Ser dobrej jakości.
Pomidory zblendowane z czosnkiem i bazylią, podgotowane, zredukowane, aż się zagęści i już mamy sos. Jedyne, co Was ogranicza w tym kontekście, to fantazja. Trzecim segmentem będą pierogi. Słabym wyborem jest Virtut, pierogi z truskawkami. Po pierwsze mało truskawek, 25%, dodany sorbinian potasu. Nie powoduje żadnych wielkich zawirowań w naszym ciele, ale są przesłanki, które mówią, że może powodować alergię. Osoby, które są predysponowane, mogą również odczuwać jakieś atopie czy jakieś dysfunkcje na poziomie układu pokarmowego, przelewania, wzdęcia, zgaga i tak dalej. Jeżeli mamy możliwość i produkt jakiś ma ten konserwant, unikajmy najzwyczajniej w świecie. Skrobia dodana, więc też można powiedzieć, to jest dodatkowa porcja cukru, która w pierogach teoretycznie jest nam niepotrzebna, bo sama mąka pszenna, która tam się znajduje, bo to jest baza każdych pierogów, już sama w sobie ma mnóstwo cukru. Lepszym wyborem żywieniowym jest nowy Wiśnicz, pierogi z malinami. Tutaj nie ma żadnych słodzików dodanych, więc spoko. Nie zawiera sorbinianu potasu. 25% truskawek, również nie za dużo. Dlatego najlepszą opcją jest zrobienie własnych pierogów. Wtedy mamy w 100% kontrolę nad samą jakością mąki, którą używamy do stworzenia pierogów. Sama wewnętrzna niespodzianka też będzie w 100% truskawką, a nie jakimś musem podobno truskawkowym. Wiem, że to jest czas, pewne osoby nie mają czasu, więc wtedy możemy wrócić do lepszej opcji środkowej, smak lasu z malinami i gotowe pierogi sobie kupujemy. W czwartym segmencie mamy klasyczne, wręcz mityczne na polskich stołach schabowy klasyczny z frytkami. Niestety im dłużej smażymy, im więcej używamy panierki przykładowo do obtoczenia tego mięsa, to po pierwsze dużo więcej kwasów tłuszczowych utwardzonych, które zwiększają stany zapalne, plus cukier dodany, bo sama mąka w panierce też już ma cukier, a cukier poddany w ogóle obróbce termicznej powoduje stany zapalne, stres oksydacyjny na poziomie naszych tkanek, więc to jest równia pochyła do problemów zdrowotnych tak naprawdę. No i ta panierka chłonie dużo kalorii, a lepszym wyborem żywieniowym jest kurczak obtoczony w płatkach owsianych. On przede wszystkim nie wchłonie tyle kwasów tłuszczowych, więc tych substancji potencjalnie prozapalnych będzie mniej. Nie ma też cukru, bo zamiast mąki mamy płatki owsiane, czyli jak są płatki owsiane, mąka w stosunku do płatków owsianych więcej chłonie kwasów tłuszczowych, czyli tego oleju z patelni, więc tu mamy mniej kalorii. No i sporo akrylamidu. Tutaj ten temat będzie dotyczył w tej linii wszystkich produktów, z tym, że Im dłużej smażymy, im więcej tej panierki, tym więcej akrylamidu. Kurczaków z płatkami owsianymi jest tego mniej niż w pierwszej opcji. A najlepszą opcją w ogóle jest grillowany kurczak, wtedy mamy mniej kwasów tłuszczowych utwardzonych, mniej kalorii, bo też nie zasysa tego tłuszczu, no i mniej akrylamidu. Ilość akrylamidu, czyli to jest substancja pronowotworowa swoją drogą, zależy od długości smażenia, od intensywności rozgrzania palnika. To są najistotniejsze kwestie, które powinniśmy pilnować. No i tyle ode mnie. Mam nadzieję, że temat się podobał. Piszcie mi, co jeszcze mogę dla Was rozwikłać <laughs> na tym kanale. Trwa oferta specjalna, gdzie w 3 dni nauczę Cię więcej na temat odżywiania niż przeciętna osoba uczy się w własnym zakresie. To jest moja platforma żywieniowa, gdzie uczę ludzi, jak prawidłowo mają się odżywiać, jak mają krok po kroku zmienić te nawyki żywieniowe, aby zmniejszyć ryzyko najróżniejszych chorób. Bo ja jestem, jak już wcześniej wspomniałem, od profilaktyki, a nie od leczenia. Od leczenia jest lekarz, ja jestem od tego, aby nie dopuścić Was do kontaktu z lekarzem. Tyle ode mnie, trzymajcie się, pozdrawiam.